Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski. Dzisiaj będziemy rozmawiali o wstrząsającym wypadku w Szwecji, gdzie Polka, która przyjechała na święta, no, została zamordowana w majestacie prawa, chociaż eutanazji tam w Szwecji nie ma. Zadzwonił do mnie jej syn kilka dni temu. Dzisiaj spotykamy się na antenie. Witam pana.
Witam pana również, witam, witam osoby, które techniczne i, i tych, może ktoś będzie tego słuchał, również witam ciebie.
Na pewno. E, tak, mama przyjechała na święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli no, dziewięć miesięcy, dziesięć miesięcy temu. E, przyjechała przed świętami, miała spędzić święta u pana średniej siostry, bo tych sióstr jest trzy. E, no i co, i co, słucham?
Dwie, przepraszam. Dwie siostry i jeden brat.
Dwie siostry, no tak, tak.
Mhm.
No to do, do tej jednej z sióstr na, na, nazywamy ją średnią, prawda? I y, co się stało przed świętami? Jak już przyjechała?
Yy, właśnie, przy, yy, przyjechała yy, tak jak zwykle do średniej siostry i coś się stało. Yy, tak, yy, dostałem S M S, yy, gdy byłem w, w pracy i postanowiłem za, zadzwonić, oddzwonić, yy, jak wrócę. I wróciłem około dwudziestej, dostałem drugi S M S i w tym S M S-ie było napisane, że e, mama jest w szpitalu, e, e, zadzwoń. Natychmiast zadzwoniłem <clears throat> i, e, i, i cóż, e, zapytałem, co się stało. Moja siostra oznajmiła, że mama jest w szpitalu, e, dostała zawału, e, wylewu krwi do mózgu prawostronny, przepraszam, lewostronny, zawał serca i do tego jeszcze zapalenie płuc. Zapytałem się siostry jeszcze, a kiedy to się stało? Kiedy? Ona odpowiedziała mi, że wczoraj, czyli trzydziestego listopada, a rozmawialiśmy pierwszego ubiegłego roku i pierwszego grudnia, przepraszam, trzydziestego listopada, powiedziała, że trzydziestego listopada karetka została wezwana i zabrała mamę do, do szpitala w Sztokholmie.
Pierwszego grudnia.
I ja zapytałem, dlaczego dzisiaj mnie informuje, a nie wczoraj. Ona powiedziała, że nie miała do tego głowy i, i dlatego nie poinformowała mnie o tym.
No i, i, i pan y, poszedł do szpitala do mamy, tak?
To było...
Tak, następnego dnia wraz z, z, z sporą częścią rodziny żeśmy odwiedzili mamy ze względu na, na te covidowe restrykcje. Oczywiście wówczas były dosyć ostre, ale ze względu na, na, na okoliczności po kolei nas na chwilę wpuszczano, żebyśmy mogli spotkać chorą.
No i, i, i to był ten czas, kiedy jeszcze nic pan nie wiedział, co się dzieje, tak? Jeszcze nic się nie działo. Tego spe-
Znaczy nie, nie, no, szpital przyjął jako, jako, jako na tą kartę europejską, którą tam miesiąc czasu jest możliwość leczenia poza terenem Polski w okręgu, w okręgu Unii i szpital ma obowiązek zająć się chorym, no tak jak może i doprowadzi, i faktycznie doprowadził przez ile tam kilka dni, ponad tydzień do, do tego, że zapalenie płuc ustąpiło i zostało wyregulowane no, wszystkie procesy, czyli leki od ciśnienia i, i to, co trzeba było. Le, lekarze naprawdę doskonale to, to, to uczynili.
A kiedy pan się dowiedział, że mama jest głodzona?
A, to jest następne, następna faza. To jest, to też nie było tak, to jest taka, trzeba by było troszkę o tym powiedzieć. Po czasie, po czasie jak, jak, mamy, jak mama się dobrze już postawi, postawiono jak gdyby w równowadze wszystkie procesy życiowe, została przeniesiona do hospicjum i to było dwunastego, dwunastego grudnia, tuż obok w następnych budynkach i tam przez jeden dzień dostawała płyny i, i zaś trzynastego grudnia
Przepraszam, wejdę panu w słowo, bo chciałem powiedzieć jedną rzecz, znaczy chciałem powiedzieć do państwa, że to świadectwo pan się zdecydował złożyć dlatego, żeby ostrzec wszystkich i Polaków w Szwecji, ale i Polaków w Polsce, którzy wyjeżdżają do Szwecji, ale także Polaków, którzy nie wyjeżdżają do Szwecji, bo to, co dzieje się w tych krajach innych Unii Europejskiej, no to prędzej czy później będzie działo się u nas. Dobrze, wracajmy do, do tej pana opowieści, tak? trzynastego grudnia skończyliśmy.
no tak, trzynastego grudnia ja z, z najstarszą siostrą byliśmy umówieni, umówieni Halo, słychać mnie?
Tak, słychać, proszę mówić.
Byliśmy umówieni z najstarszą siostrą, z lekarzem prowadzącym w hospicjum i, i przebiegła rozmowa z, z tym lekarzem. Lekarz mówił w ten sposób, argumentował wówczas, że, że no, stan pacjenta jest bardzo poważny, że ze względu na, na to, że płuca nie funkcjonują, to nie będzie odłącza, nie będzie podawana oprócz, oprócz pożywienia jakiegoś, nawet woda czy jakieś płyny. I, i to jak gdyby w majestacie czy, czy
Czyli nie będzie, poda- nie będzie odżywiana, ani nie będzie podawana jej woda.
tak dokładnie, czyli autorytet lekarza oczywiście, jak, jak się wypowiada.
Znaczy, przepraszam, bo to miało według niego, znaczy pierwsza jego informacja była taka, że to miało spowodować, żeby woda nie pojawiała się w płucach, tak?
On to, on to w jakiś sposób powiedział coś takiego, że, że utopi się pacjent, jeśli będziemy wodę podawać.
Hmm.
I to jak gdyby w, w autorytecie lekarski, lekarza no, przyjęliśmy tak no, no, smutno, ale spokojnie. I, i cóż, zakończyliśmy na tym rozmowę i więcej o niczym, i, i o niczym nie rozmawialiśmy. Na, następnie, no i właśnie, zaczął się proces, proces, kiedy no, dni, minuty, dni, godziny mijają, mija szósta doba i, i
Hmm. Czyli sześć dni nie podawano wody i nie podawano odżywiania.
niczego, tak, nic nie dostawało.
I wtedy pan się dowiedział, że nie ma na to wpływu, tak?
E, e, wówczas, znaczy, e, znaczy wówczas no, to było bardzo przykre, no, że nic nie można zrobić, ale zadzwoniłem do, w Polsce do hospicjum, tak jak równolegle, tak jak w Szwecji, i zapytałem. To, to ktoś, pracownik hospicjum powiedział, że coś takiego jest w ogóle w Polsce, żadnej praktyki nie ma takiej, żeby nawet ludzie, którzy są nieświadomi czy śpiący, im się podaje cokolwiek, nawet się w jakiś sposób karmi czy podaje. No i wówczas akurat miałem, miałem spotkanie z odwiedziny u mamy i będąc tam w pokoju była pielęgniarka i z żoną będąc, no, zapytaliśmy, czy, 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 moż, czy można by było pomyśleć o tym, że, że szósta doba to jest dosyć długo, jak ktoś leży i, i nic nie dostaje, żadnych płynów. Czy to jest, czy to jest dobrze? Czy można by było zaradzić, chociaż wody podać? No i wówczas <clears throat> ta pielęgniarka wyszła i wróciła z powrotem jeszcze z jedną pielęgniarką i z lekarzem dyżurującym akurat, bo to była sobota który to był, e, e, no, w sobotę w każdym razie i w niedzielę też roku.
No nie, nieważna data, nieważna data.
W każdym razie, w każdym razie to, to jest dosyć istotne, że lekarz, lekarz zaczął badać moją mamę.
Ale zaraz, przepraszam, to był ten Arab?
E, tak, tak, to był, to był, tak. E,
Tak, wie pan, ja będę przyspieszał, żebyśmy mogli, zdążyli opowiedzieć całą historię, więc zadam wcześniej takie pytanie, kiedy pan się dowiedział, że o losie mamy może decydować tylko średnia siostra?
Tak jest, dobrze, dobrze. Okej, okej, dobrze. E, znaczy, znaczy tak, e, w, po, w poniedziałek siostra spotkała się z, e, ja też chciałem, ale niestety wraz, wraz z, z, ze starszą siostrą się spotkać, ale lekarz prowadzący powiedział, że jeśli średnia siostra się zgodzi, to owszem, my też możemy być przy tym, przy tej rozmowie, ale siostra się średnia nie zgodziła i ona sama przeprowadziła wraz ze swoją córką i jej półbratem rozmowę, rozmowę z lekarzem. I ta rozmowa była decydująca o tym, o tym właśnie, a nie, przepraszam, przepraszam, jeszcze, no właśnie, powiem, nie,
Nie, znaczy wie pan, ważne jest tutaj to, że nagle pan się dowiedział, że o, o wszystkim, co dzieje się z mamą, decyduje w świetle prawa szwedzkiego tylko średnia siostra i nikt inny nie może zmienić niczego.
tak jest, to prawda.
No i teraz wróćmy do tej soboty. Przychodzi pan w sobotę, pielęgniarki przyprowadzają lekarza akurat arabskiego, nie Szweda, prawda?
Właśnie, sobota, tak, nie,
Arabski, ale porządny człowiek i porządny lekarz.
człowiek, tak, tak.
I, yy, bo nie wiadomo, jakby to było ze Szwedem.
I, i co, zaczyna, zaczyna badać moją mamę, no i e, lekarz w pewnym momencie, tak,
To znaczy, przepraszam, można by powiedzieć, że to było przypadkowe, dlatego że nie było lekarza prowadzącego i był tylko na, w całym oddziale był tylko ten lekarz Arab, nie?
bardzo przypadkowo. E, tak, tak można sądzić, bo tylko on e, akurat no, miał widocznie tak ten obchód.
No i on nie był jakby wprowadzony w sprawę, prawda?
I przyszedł.
I zaczął badać mamę.
Nie, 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 ale y, przyszedł z kartą i, y, i sprawdzał właśnie stan płuc i stan serca. I badając płuca, osłuchując, y, w pewnym momencie y, poprosił, abym, abym ja mamie, poprosił mamy, żeby y, głębiej oddychała. No, mama nie zna, nie zna szwedzkiego, więc mówię, mamo, jakby, jakbyś mogła głębiej oddychać, bo teraz badanie z płuc. I, i w tym momencie lekarz mówi, dobrze, tyle wystarczy, czyli zareagowała natychmiast.
Znaczy można było dojść na sto procent do wniosku, że mama słyszy, myśli, reaguje racjonalnie.
Jak najbardziej.
Mm.
Yy, no i, yy, i co zrobił ten lekarz arabski?
Ten lekarz po badaniu, aha, w trakcie badania wszedł właśnie siostrzeniec, półbrat mojej siostrzenicy.
Znaczy półbrat, to znaczy z, z tej samej matki, z innego ojca, tak?
Znaczy, tak, tak, z tej samej matki, z innego ojca.
No to nie, nie jest ważne, ale żeby nie, nie brzmiało to dziwnie.
Ale bardzo agresy-, agresywny był i lekarz był bardzo zdziwiony. I no, później była rozmowa i no, w każdym razie ten lekarz zdecydował, że podamy, podamy płyny i, i zobaczymy, będziemy, będziemy kontrolować. A w tym
To znaczy podamy wodę i glukozę do odżywiania, tak?
tak, wodę, tak, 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 wodę z glukozą, czy w każdym razie tak, mama tak, tak, tak zdecydował. I, i tutaj
I przepraszam, i orzekł, że płuca są czyste.
tak, że płuca działają, serce jest słabe, ale, ale działa, wszystko, żadnej aparatury nie było. Także, także po sześciu dniach dostała przez sobotę i niedzielę płyn, moja mama, świętej pamięci, i powiem, że od razu odżyła, bo byłem w sobotę, gdzie moja siostra wcześniej powiedziała, że na pewno nie wejdzie, bo cię nikt nie wpuści, ale wpuszczono mnie. I widziałem, że takie ożywienie było. Także, <clears throat> także, no cóż, e, no, co tu więcej?
Nie, no i następnego dnia, czy tam dwa dni później, yy, no przyszła średnia siostra plus lekarz prowadzący.
A, tak. Nie, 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 nie. Nie, e, w, w, e, później w, w poniedziałek, już by minęła sobota, niedziela, mama dostawała płyny. Lepiej się poczuła, bo widać to było i oczy zaczęły błyszczeć i po prostu była, no, lepiej dużo. I silniejsza dłoń, uścisk dłoni i tak dalej. Także, także to dużo pomogło, ale, ale, ale siostra umówiła w poniedziałek. To było, który to było, osiemnasty? Nie, dziewiętnasty. dwudziestego, dwudziestego chyba. W poniedziałek i i e, umówiła się z, z, z tym lekarzem prowadzącym i, i, i myśmy też próbowali się z, z tym lekarzem razem, żebyśmy razem mogli porozmawiać. To lekarz y, powiedział, że jeśli rodzina się zgodzi, to my możemy być, a jak nie, to nie, bo oni byli, jak nie wiem, można powiedzieć pierwsi, czy, czy oni się umówili.
No tak, ale rodzina, yy, yy, średnia siostra jest córką mamy, pan jest synem mamy, więc tu nie chodzi...
No i starszy. Mhm.
I starszym tutaj chodzi o to, że po prostu tą średnią siostrę zarejestrowali jako yy, osobę odpowiedzialną.
No tak, ponieważ ona u niej mieszkała i, i pogotowie jak zabierało,
Znaczy mieszkała, gościła, nie mieszkała, prawda? Gości...
gościła, znaczy tak, gościła, przepraszam. No i w rejestr, w rejestrze i w opaskę, którą miała w szpitalu, bo było informacja, że Usiętkwina, czyli nieznajoma kobieta, czyli nawet nie miała nazwiska w szpitalu. To zarejestrowałem też, to było też bardzo przykre, że, że no nawet nie ma nazwiska, tak? Nie można się do niej
Znaczy podkreślmy, wie pan, podkreślmy, że to był dwudziesty dzień bezpłatnego leczenia, czyli jeszcze dziesięć dni byłoby bezpłatne leczenie dalej, a jedenastego dnia już bardzo płatne.
Tak, tak. Tak, tak, tak to wynika z, z ekonomii, tak to wynika z systemu. I co dalej?
No teraz po, po spotkaniu y, średniej siostry z lekarzem podjęto decyzję, że yy, znaczy to z tego wynika, że to ta średnia siostra yy, się zgodziła przynajmniej na to, albo wyraziła taką wolę, że należy znowu nie podawać yy, odżywiania wody yy, i że należy podjąć procedurę lekkiej śmierci, tak?
Tak. Tak. Znaczy to tak się nie nazywa, pan to nazywa tak, jak to wygląda i tak, jak to było pewnie, ale to się nazywa także procedura innego leczenia, czyli to leczenie wysuszania, jak gdyby, bo to, bo to cytuję moją siostrzenicę, wysuszania, nie powiodła się, bo, że tak powiem, ktoś podał wodę i zakłócił ten proces, no to podjęto, podjęto, podjęto decyzję, że żeby bez naszego udziału, że będzie podawana morfina z ciągłym wlewem, gdzie, gdzie czuwając tam wiel, no tyle co mogłem przy, przy tych restrykcjach, mama nie miała żadnych bóli. I to, i to jest po prostu no, dodatkowy element, dlaczego ta morfina została podana.
Znaczy ona była podawana przez komputer yy, jakoś z dużą częstotliwością i ze zwiększono, zwiększającą się wciąż dawką, tak?
Tak, miała obrączkę na, na ręku z, z wyświetlaczem, który podawał ciągle morfinę, z, z ciągłym wlewem. Także mam to też, nagrałem to i ja się na tym nie znam, nawet nie wiem jak to, jak to, jak to, ile to tego na milim, tam było napisane mililitry. W każdym razie ciągły, ciągły wlew.
Tak, tak. Znaczy, czyli tak, nie podawano nic, żadnych płynów, nie podawano żadnego odżywiania, podawano w sposób ciągły morfinę.
I Dokładnie tak. Ostatnią noc, która poprzedzała śmierć, czuwałem z mamą. Już była nieprzytomna, była zaćpana. Zauważyłem plamy na, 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 na łydkach, na nogach, ciemne takie. I, i po prostu, no, no cóż, miała już bardzo płytki oddech, jakby łapała to oddech. I e, musiałem mniej więcej o godzinie chyba czternastej e, już, już wyjść i, i pięć kwadransów później już mama zmarła. I to jest właśnie.
Bo jeszcze tam był problem, że yy, yy, bo, bo jak rozmawialiśmy wcześniej, że no, pytanie moje było o przewiezieniu mamy do Polski i oni wtedy powiedzieli, że się nie da przewieźć do Polski, tak?
Znaczy, no, w takim stanie szpital pewnie by nie wydał nawet chorego i, i cóż tu robić, no. Właśnie i
No ale tak pan nie miał możliwości podjęcia jakiejkolwiek decyzji.
ja nic nie mogłem zrobić. Po prostu ja byłem poza, poza jakąś tam mocą sprawczą do tego. Także, także wstawiłem, zostałem postawiony w stanie, w stanie no już wykonania wszystkiego.
I czy ktokolwiek, średnia siostra czy lekarz tłumaczyli, do czego to zmierza, dlaczego nie prowadzi się innego typu, znaczy nie innego typu, dlaczego nie prowadzi się leczenia normalnego?
Aha. E, znaczy ja próbowałem podczas rozmowy z moją siostrzenicą e, pytać o te leczenie terminalne, jak to przebiega i, i się dowiedziałem właśnie, że, że no nic nie dostałem odpowiedzi, ale że zostało, e, lekarz to podjął tą decyzję, żeby podawać narkotyki i, i ten proces, że tak powiem, wysuszania ma się dokończyć, bo ona po prostu jest za chora mama i umiera. To była taka argumentacja zresztą, e, dlatego, że, że, że grożono mi w szpitalu i musiał, e, i, e, wcześniej siostra moja, znaczy był moment, kiedy siostra dostała, rozmawiała z, z właśnie z tą siostrzenicą już po, po, po tej decyzji, ustaleniu z lekarzem, tuż po. I siostra do mnie odzwoniła, mówiła, że żebym się przygotował, bo będziesz miał bardzo nerwową i ciężką rozmowę. Usiądź i przygotuj się. Z tego względu, że mi grożono i próbowano mnie pobić w, w szpitalu, więc przygotowałem się i nagrałem tą rozmowę. I w tej rozmowie, z tej rozmowy wynika, że ja zakłóciłem proces wysuszania i dokładnie to jest w tej rozmowie powiedziane, że babcia jest za chora, ona umiera Że...
No ale ona nie umierała wcale, prawda?
No, halo?
Nie umierała wcale.
Halo?
Ja słyszę pana. Halo? Halo?
Ja nic nie słyszę niestety.
To znaczy, proszę państwa, to w zasadzie jest koniec tej opowieści, bo no, mama umarła, pan do dzisiaj to przeżywa, znaczna część rodziny dalej to przeżywa. Wszystko wskazuje na to, że te decyzje zostały podjęte przez tą siostrę, u której mama gościła. Chodziło tutaj o to, że, że później by to były straszne koszty. Natomiast zdumiewające jest podejście służby zdrowia tej szwedzkiej, która podjęła tak naprawdę procedury eutanazji, a eutanazja jest zabroniona i, i te procedury sobie nazwano, nieważne jakie nazwano medycznie, ale to było no, takie procedury, jakie się podejmuje przy eutanazji, takie jak zresztą dotykały tego Polaka w Wielkiej Brytanii. Ale już mamy pana znowu na linii. Znaczy, wie pan, w zasadzie skończyliśmy y, historię.
Tak.
No pytanie, co by pan chciał na koniec powiedzieć od siebie, co by pan chciał powiedzieć dla Polaków, y, y, przed czym przestrzec?
No cóż, gdyby nie pewne zdarzenia, które, które się wydarzyły przez ten cały czas, to bym nawet nie zauważył i, i w majestacie autorytetu lekarskiego bym to przyjął i pewnie tak się dzieje, że ludzie przyjmują jako, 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 jako pewnik, że lekarz wie, jak, jak leczyć, co robić i, i tak jest w większości, ale w tym przypadku e, to, to było to, że, że lekarz zasugerował e, rodzinie jakieś rozwiązanie, które jest w moim, w mojej ocenie niegodne. Czegoś takiego człowiek, który no, nie powinien tego zrobić.
Nie, no tak, to znaczy y, przestrzega pan przed tym, że y, żeby też uważać, prawda, dlatego, że przynajmniej w Szwecji, ale wiemy, że i też w Wielkiej Brytanii i prawdopodobnie w innych krajach y, Zachodu, Unii Europejskiej, zabija się ludzi, mówiąc, znaczy za, za zgodą jednego z członków rodziny, prawdopodobnie zawsze jest to za zgodą jednego z członków, bo tak samo było z, z takim Polakiem w Wielkiej Brytanii. I
Właśnie, właśnie, mhm, przepraszam.
nie, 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 i, i, i że, że to się ukrywa, ukrywa się to przed społeczeństwem, ukrywa się to przed dalszą rodziną, ukrywa się to przed mediami.
Prawda, że, że faktycznie funkcjonuje eutanazja, która eutanazją nie jest, bo eutanazja to jest zabójstwo na życzenie zabija, zabitego, prawda? A tutaj mama takiej woli nie wyraziła.
Nie wyraziła.
No.
Absolutnie.
No więc przepraszam, że ja panu wszedłem w słowo, znaczy mamy powiedzmy minutę, dwie, proszę dokończyć swoją wypowiedź, swoje podsumowanie tej historii.
I mam, mam tutaj tak, no moja mama była katoliczką praktykującą i nigdy by nie pozwoliła, żeby ktoś ją jej pomógł w, w godnym umieraniu. To jestem tego pewien, bo znam ją i, i no, na co zwracam uwagę szczególną na to, że lekarze naprawdę w sposób systemowy i grzeczny proponują coś, nawet używając języka, którego może nie rozumiemy, i można łatwo popełnić błąd i kogoś po prostu skazać na, na wcześniejszą śmierć.
Hmm. Nie no, prawdopodobnie gdyby to się zdarzyło w Polsce, to mama byłaby w hospicjum i yy, nie wiemy, nie mamy takich danych medycznych, ale w Polsce zdarzają się przecież takie cuda, że ludzie są w śpiączce latami, a później się wybudzają, prawda?
No tutaj trzeba dodać, że moja mama cały czas była świadoma. Była słaba, spała dużo, ale była świadoma.
Hmm.
Miała wszystkie zmysły sprawne.
No więc właśnie, więc tym bardziej, bo ludzi w śpiączce trzymają pod aparaturą i ludzie się wybudzają, a tutaj mama była świadoma tyle, że sparaliżowana, prawda?
No nie mogła, nie miała kontaktu, miała utrudniony kontakt.
Utrudnione.
Yy, tak, no, no cóż, cóż tu więcej powiedzieć. Yy, jest, jest też groźba, zagrożenie, że w Polsce też to może, może łatwo dojść do Polski. Yy, I, i, i tutaj właśnie uczulam yy, ludzi, którzy mogą się spotkać z taką podobną sytuacją. Także trzeba ostrożnie uważać na, na, na to, co, co lekarze no, zalecają w takiej w, w sytuacji, kiedy człowiek jest, ma dużą próbę zdrowotną.
Mhm. Mhm, mhm. No cóż, dziękuję panu bardzo. Wiem, że to świadectwo było dla pana bardzo bolesne i takie no trudne, no ale, ale trzeba było je dać.
Tak.
Tak jak pan, jestem przekonany, że trzeba było je dać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, do widzenia.